Troszkę mi się pospało. Vlogust dzień 16. Jest za 10 ósma. Poszłam spać o 23 i miałam wstać piąta, szósta. No nie wyszło. Plan jest taki, że na 17:45 jestem umówiona na kolację, obiado, kolację z przyjaciółką, a około pierwszej w nocy chcę iść na Smolną, ponieważ mam 30 lat. Wydaje mi się, że na 110% z obiadu wrócę jeszcze do mieszkania, być może nawet się zdrzemnę, ale chyba zrobimy jakiś before, sama nie wiem. Zobaczymy, jak będziemy stać z czasem. Czy wybiorę drzemkę, czy alkohol. Tak czy siak, ponieważ będziemy tańczyć. Nie zależy mi dzisiaj na aktywności fizycznej. Myślałam, że wstanę wcześniej i pojadę na basen, ale jako że przespałam te 2 godziny, to nie musimy. Więc na razie ogarniam się i siadam do biurka. Nie wiem, czy zacząć od pisania, czy od edycji, bo cały czas nie piszę. Ale chyba wyedytujemy ten filmik i pójdziemy popisać. Może wyjdziemy z domu. Nie muszę dzisiaj czytać książki, bo jutro robimy maraton czytelniczy. Ale chciałam nagrać TikToka, jak ozdabiam Kindla i go rozpakowuję. I może nagram, jak robię makijaż na TikToka Sreluka. Nie jest to mój normalny tam content. Ale skoro wychodzę z domu, to mogę się pomalować i od razu to nagrać. Tak chyba zrobimy. Okej, czyli 2 TikToki, pisanie i edycja YouTube'a. Ale w kolejności odwrotnej. Mamy 8:02, siadam do laptopa. A, przepraszam, powiedziałam, że zacznę od prania. Miałam usiąść do edytowania i zaczęłam przeglądać moje naklejki. I chyba wybrałam potencjalny zestaw na teraz, chociaż no tych naklejek jest w kij. Tylko że są spore i mam takie, to chciałabym, żeby było głównie widoczne, albo to, to. I one wszystkie są wielkie, więc muszę tak wybierać, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Mam tylko kilka w brązowych kolorach, więc dałam tutaj dwie. Jest też jedna naklejka. Nie wiem, czemu teraz wam to mówię, skoro później będziemy nagrywać TikToka, ale jest też oto. Ją podzielę na dwa, żeby to był taki typowy wypełniacz, który można gdzieś tam wcisnąć i przy okazji da nowy kolor, ale to przy jakimś innym ułożeniu. Siadamy do edycji. Wróciłam do Warszawy i wróciliśmy do standardowej długości vlogów. Godzina 13, z czego mam i przebitki, i dużo gadam. Uwielbiam być na swoim. 10:41. Bardzo dobry czas, moi drodzy. Vlogust dzień 15 się zapisujemy, idziemy zjeść śniadanie. Dzisiaj mam ostatni jogurt, który się jeszcze nie przeterminował w mojej lodówce. Więc znowu jemy smoothie.
Miałam w trakcie picia mojego smoothie wyedytować miniaturkę. Zamiast tego scrollowałam TikToka i patrzyłam, jak ludziom idzie. Powiem Wam, że dużo lepiej nagrywa mi się na TikToku content książkowy i lubię przygotowywać TikToki na co czytam. Do Sreluka dalej mam awersję, więc mimo że na Sreluku mam 25 tysięcy obserwujących, na co czytam 799 i myślę, że ciężko będzie dobić do 20 tysięcy. Jak będę miała 10 na co czytam, to będę z siebie ogromnie dumna i myślę, że to będzie za jakiś rok najwcześniej. Ale cały czas myślę, czy nie zrezygnować ze Sreluka. No po prostu nie czuję tego. Dalej siedzę przy laptopie. Odpowiedziałam na maila o linki afiliacyjne, bo stwierdziłam, że w sumie to by było spoko. Szczególnie, że gadam dużo o książkach i czasem je podrzucam w opisie. Więc czemu nie dodać tych linków? Jeszcze nie wiem do końca, jak to się robi. Wiem, że nie wpływa to na kwotę dla ludzi, którzy klikną w ten link, a jakieś tam grosze zarabia osoba, która dodała pod filmikiem. Muszę też się dowiedzieć, jak oznaczam. Chyba tylko daję gwiazdkę, że są to linki, ale jeszcze nie wiem, jak to się robi. Tak czy siak, być może zaczną się pojawiać na dole linki. Szczerze, jak się kupuje online, to tak naprawdę trzeba wchodzić na wszystkie strony i patrzeć, gdzie jest taniej. Ja korzystam z taniej książki, szczególnie że jest z Białegostoku. Ja jestem z Białegostoku. Empik, Amazon i jeżeli jest to z konkretnej księgarni, no to wiem, że wydawnictwo Znak, Poradnia K, więc generalnie za każdym razem, jak chcę kupić jakiś konkretny tytuł, to sprawdzam po całym internecie, gdzie kosztuje najtaniej. I Wam też to polecam, ale jak będziecie chcieli kliknąć w moje linki, to będę wdzięczna. Dziękuję. Muszę odejść od komputera, ale boję się, że jak zacznę czytać książkę, to już do niego nie wrócę. Więc może pójdziemy się troszeczkę ogarnąć. Postanowiłam umyć głowę, bo stwierdziłam, że jednak nie jestem pewna moich włosów, szczególnie wieczorem. Mimo że po klubie na pewno jutro będę znowu je myła, co jest bez sensu. Teraz rozwieszę pranie i siadamy do pisania.
So early in the dawn, the honeysuckle
Dobra, zjadłam obiad. Mamy 13:11. 17:45 widzę się z Rogusią, a z tego, co mi się wydaje, tam jadę pół godziny. Do 15 popiszmy, później pójdę się ogarnąć, nagram szybko dwa TikToczki i będziemy iść do Hesu.
before my day's alarm. I imagine very
Powiem Wam, nie będziecie ze mnie dumni. Połowę czasu, który powinnam przeznaczyć na pisanie książki, scrollowałam telefon albo gapiłam się po prostu na komputer. Nie wiem, kiedy ja ją napiszę. Nie wiem, czemu tak ciężko mi idzie. Myślałam już, że będę miała 200 stron napisanych. Mam 10 mojej książki. Liczyłam, że do urodzin mi się uda zrobić pierwszy draft początkowo. Początkowo to myślałam, że w ogóle w moje urodziny wyślę tę książkę, bo to było takie mój prezent ode mnie dla mnie.
Ale jak już zaczęłam pisać, to miałam takie, dobra, pierwszy draft do moich urodzin. Jesteśmy na 10. stronie i chcę pierwszy draft zrobić do końca miesiąca, bo myślę, że pierwszy draft będzie miał właśnie około 200 stron i będę wtedy rozbudowywać, wycinać, zmieniać i do końca roku chciałabym napisać tą książkę. Zobaczymy. Gdzie jest mój milk make-up? Nałożymy co innego, nie ma problemu. Widziałam, że powinno się robić, czyli ogólnie zrobiłam źle, tutaj nakładać swój róż pod, jak się patrzy na prost, to pod swoją źrenicą. I zapomniałam, że jest to Rare Beauty, więc nałożyłam zdecydowanie za dużo. I podobno robi się po prostu o takiej wielkości trójkącik i to powinno być wszystko. Ale ja oczywiście źle to zrobiłam. Co myślimy o tym? Jak nie wiem, jak to naprawić, to biorę gąbeczkę. Dołóżmy więcej pomarańczu. Nie wiem, jak ja to robię i nie wiem, co ja próbuję zrobić. Troszkę bronzera. To. Bronzer na powieki. Dołożę więcej rozświetlacza, ale ten jest chłodny. Ten dosyć ciepły. Nie wiem, jak mocno będzie się to rzucać w oczy. I dam go też troszkę w środek. Mówię wam, jakby to był tutorial, jakbym robiła jakiś niesamowity make-up. I zamiast malować rzęsy, ponieważ jestem po laminacji, to tylko podkręcę to gorsze oko. No pięknie. Nakładam ten olejek Lash and Brow Oil Serum z Claresy. Nakłada się sporo na tą szczoteczkę, więc nakładam byle jak, rozczesując pustą szczoteczką. Dostałam teraz nową, jak byłam na laminacji, ale gdzieś się wsadziło. Nałożymy ten olejek z Catrice Kosaka. Dostałam go za darmo w Sephorze na urodziny, ale w Sephorze w Stanach. Może być. I to też było z Kosaka. Ten duet <laughs> dostałam na urodziny. Tak to się prezentuje, jeszcze się przebiorę i możemy nagrywać TikToki. Nagrałam i stwierdziłam, że mi się nie podoba i edytuję i nagrywam trzykrotnie. A już mam i rozwalone naklejki i przyklejony popsocket, więc nie mogę nagrać od początku. Nie wiem, czy ten popsocket w ogóle mi się zaraz nie odwali. To jest taki, no jest to mega tanie. Troszeczkę za dużo się z nim dzieje, ale chyba tak ma być. Ale chyba pojadę w ogóle Boltem do miasta, bo chcę to ogarnąć. A nie ma kiedy! I przerzucam się na telefon, więc widzimy się później.
Sing for some big elaborate show that I've not been invited to.
So I should never know.
Wróciłam ze spotkania z Rogucką, za dużo nie nagrałam, ale mogę wam pokazać. Byłyśmy na jedzeniu w... Nigdy nie pamiętam, jak to się nazywa, ale byłam tam już dwa razy i obydwa razy było super. Polecam wszystkim bardzo serdecznie. Myślę, że jest to dosyć znana miejscowa, bo ja chodzę tylko do takich perełek. Hesu. Na Oboźnej 9 na 100. Dostałam prezent urodzinowy. Ola mówi, że to najlepsze i jedyne Oreo, które powinno istnieć. Najlepszy prezent dla mnie. Dziękuję bardzo <laughs> serdecznie. O, dla Seluk od Rogusi. Cute i mega cute opakowanie. Przyda się, jak będę komuś wręczać prezent. Nasza mała gwiazdeczka jest już ready steady. Chcesz się pokazać, jak się ogarnęłaś <laughs> na swoją pierwszą wyprawę na Smolną? Jesteś podekscytowana?
Tak, chociaż trochę zaczęłam się stresować, że mnie nie wpuszczą, tak.
No ja powinien cię wpuścić, jesteś ubrana bardzo normalnie.
No wiem, ale tak dla beki.
<laughs> Ja mówiłam przez wiele, wiele lat, że moim ulubionym klubem w Warszawie jest Smolna, ale byłam tam 3 razy, ale byłam tam między wrześniem 2018 a grudniem 2019.
I ani razu tam nie byłaś, czy byłaś tam chociaż? O.
I ostatni raz 5 chyba stycznia wybrałyśmy się właśnie z Rogucką tam i nie doszłyśmy, bo poszłyśmy na Before i stwierdziłyśmy po Beforze, że nie chce nam się nigdzie iść. I 2 miesiące później była pandemia. I raz byłyśmy z Miśką już po pandemii.
Tak, ale ja wtedy miałam 19 lat, i powiedzieli, że nie, że jestem za młoda.
Tak, okazało się, że Smolna jest od 21, a ja już miałam wtedy 24, w sensie wtedy to miałam więcej, ale odkąd mieszkam w Warszawie miałam 24.
<laughs> Miałam takie, jak ja miałam 19 lat?
<laughs> No to ja 26, albo nawet może 7, a ty 20 rocznikowo. I powiedzieli, że ale to jest klub od 21, a stałyśmy pół godziny w kolejce. I ja miałam takie, ja pierdolę, w ogóle o tym nie pomyślałam. Ale poszłyśmy wtedy na Jasną i byłaś pierwszy raz w życiu na Jasnej. Jesteśmy padnięte. Będziemy za chwilę pić kawę, czekamy na Dudzie. Ja się ubrałam, ale jeszcze doklepię moją twarz. Czy to, że nie chce mi się iść w tej chwili, jest oznaką dobrej imprezy? Trochę martwię się edycją filmiku na jutro, bo jutro chcemy zrobić ten maraton, więc myślę, że zaczniemy jutro o 12:00. Dzisiaj, jeżeli impreza będzie udana, to wrócimy pewnie gdzieś po 4:00, o 5:00. Wstanę, wyedytuję filmik i zaczniemy maraton. Dzisiejszy filmik zakończy się po naszym biforze.
Like to sing. I suppose they're not too far from all the songs I sing when I'm alone late in my car. And if I were the postman, awake for the
I dostałam Nicole.
<laughs>
afternoon,
Na początku
I'd be the lucky someone eavesdropping on Too. But I think I like it better when I sleep late past.
Jest 1:25, więc wychodzimy właśnie do klubu, będziemy się żegnać. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się za 24 godziny. <laughs> Buziaczki. Teraz ty.
Pa, pa!
Świetnie ci poszło.
Dziękuję. Właśnie myślałam, że muszę coś powiedzieć, a później byłam taka, ty masz swoją całą układankę i miałam, nie, nie, jest okej, jakby to, świetnie sobie poradziłaś, ale byłam taka, powiedziałaś, że czy chcę się pożegnać, myślałam, że muszę zrobić jakąś sztuczkę, po czym ty miałaś całą swoją formułkę i byłam taka, cieszę się, że tu jestem.
A chcesz powiedzieć?
And we all know.